Od 15 września nastąpią zmiany w dwóch miejskich spółkach: Miejskim Zakładzie Zieleni i Gminnym Towarzystwie Budownictwa Społecznego. Mamy komunikat Biura Prasowego Prezydenta. 10 września 2025 roku Rada Nadzorcza Miejskiego Zakładu Zieleni w Lesznie wybrała nowego prezesa spółki. Został nim Jacek Karmiński, obecny prezes GTBS, który obowiązki w Zieleni Miejskiej zacznie pełnić od 15 września. Jacek Karmiński ma bogate doświadczenie samorządowe. Był m.in. wójtem gminy Lipno oraz menadżerskie. Obecnie jest prezesem GTBS Leszno, a wcześniej był wiceprezesem w Miejskim Zakładzie Oczyszczania w Lesznie. Ma to duże znaczenie w związku z tym, że Miejski Zakład Zieleni w Lesznie od sierpnia tego roku realizuje także zadania związane z oczyszczaniem miasta i zakres tego zadania ma być jeszcze zwiększony. Z dniem 15 września 2025 roku funkcję prezesa GTBS Leszno obejmie Agata Lorenz-Mazur. Taką decyzję na posiedzeniu 10 września podjęła Rada Nadzorcza spółki. Agata Lorenz-Mazur jest absolwentką Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie, obecnie Akademia Nauk Stosowanych. Z rynkiem nieruchomości związana jest od 2019 roku. Posiada państwową licencję Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości jako zarządca oraz pośrednik do spraw nieruchomości. W ostatnich latach z powodzeniem prowadziła własne biuro nieruchomości, współpracując z klientami indywidualnymi i biznesowymi. Od marca tego roku związana jest z GTBS w Lesznie na stanowisku specjalista do spraw komunikacji.